Wątpię, ale może. I zbagowany interfejs na dzień dobry. Miło i sympatycznie. Ile ty tam bijesz? pięćdziesiąt jeden. Tam w ogóle bije dwadzieścia. Mm, widmo trzeba skasować. Tutaj. A nie zabiję go tak czy siak. Trochę bieda. Mam ochronę na żywioły. Mm, ale bijemy nadal. Będzie później łatwiej trochę. No, blisko. Oczywiście chybienie. Oczywiście tutaj paraliż. Czemu nie? Czemu kierwa nie? Na szczęście to jest ten bardziej wyekspiony, więc nawet jak mi zginie, to, to nawet mnie to aż tak bardzo nie interesuje. To nieważne. Znaczy dobra, no ten jak ten też ma zginąć, to bardzo ważne. To głupio zrobiłem. Nie przewidziałem tego. Ta, ten dalej nie trafia, co ma trafiać. Trochę przykro. Dobra, to co? Tego. Mhm. No. Łatwa walka miała być. Bohater nic nie trafia. No a naprawdę to jest nieporozumienie. To jest kurwa nie... Ja w poprzednim odcinku to jeszcze rozumiem, że mi się należało. I wczytałem i było jeszcze gorzej, ale teraz no to kur... przepraszam bardzo, ale jestem taki teraz zbulwersowany, zniesmaczony z tym, co się kurde stało tutaj, że ja pierniczę, że zaoszczędzę sobie wezwania tego, co za pieprzone widmo. Co za z... Jak gra mnie poruchała w poprzednim odcinku, to ja w tym odcinku ją porucham. Tak będzie. Żywi- I żywą zbroję nie wzywałem, zaoszczędzone, zwój zaoszczędzony. No i gitara, no. Będziemy czasami sobie trochę tutaj pomagać, troszeczkę cheatować w ten sposób, no bo kurde, gra tutaj ewidentnie, ta mapa mnie nie lubi. Ta mapa mnie nie lubi. Co tam było w ogóle? Weź tam mi przypomnij. Złodziej wpada w zasadzkę, którą zastawił Nuekir. <laughs> W ogóle tam kamera się skierowała, czyli ta armia gdzieś tam skitrana była. Dobre. Fajne eventy z tymi mrocznymi, że tak losowo nagle tam coś.